Trzecia kolejka Ligi Centralnej Kobiet rozkręcała się od czwartku, żeby trzymać nas w niepewności aż do niedzielnego wieczoru. Ja nazywam się Michał Deptuła, a przed Państwem kolejna odsłona magazynu skrótów. Dobrej zabawy!
Granie w trzeciej kolejce Ligi Centralnej Kobiet zaczęliśmy na hali gier Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie. Na Bielanach zagościła ekipa wiceliderek z zeszłego sezonu. To, że dla warszawianek będzie to trudny mecz, było raczej pewne, ale akademiczki są dla mnie od początku sezonu sporym znakiem zapytania. Przede wszystkim dlatego, że ich gra wcale nie wygląda źle. Ani z Kielcami, ani z Radomiem gra warszawianek nie wyglądała dramatycznie. Do momentu, do którego jest siła do biegania i walki, mecze AWF-u mogą się podobać. Dodając do tego świetną postawę Kalbarczyk w bramce, dostajemy ekipę, która powinna trochę punktów w lidze złapać. Na razie nie idzie, ale trzy pierwsze mecze z pewnością bardzo trudne. Kielce, Żory i Radom prawdopodobnie nie były liczone w kalkulacjach przedsezonowych jako potencjalne wygrane. Radomianki z kolei jak na razie od zwycięstwa do zwycięstwa. Jedne z faworytek do wygrania ligi jak na razie bardzo przekonująco pokonały ekipy z Tczewa, Płocka i jak się okazało w ubiegły czwartek Warszawy. Odnosi się wrażenie, że Radom sobie gra w piłkę i jak trzeba przyspieszyć, to zwyczajnie wciska gaz i błyskawicznie odjeżdża rywalkom. Szczególnie, że ten wyższy bieg rzuca wtedy, kiedy rywalki są już podmęczone. Dokładnie tak wyglądał mecz w Warszawie. Do przerwy różnica trzech bramek wcale nie wskazywała na jakiś straszny łomot, a i różnica bramkowa na koniec spotkania nie wygląda źle, co potwierdza teorię o niezłej podstawie akademiczek. To, że w drugich 30 minutach meczu było już momentami 8 trafień między zespołami, wbrew pozorom powoduje, że bić należy brawo AWF-owi za to, że walczył do końca bardzo mężnie. Koniecznie trzeba dodać, że z 12 bramkami zameldowała się Justyna Pawełek, trafiając momentami spektakularnie. Radomianki zagrały swoje, bardzo równo i niesamowicie wyrachowanie. Biegały z tego co było, rzucały celnie i w ogóle pokazały, jak bardzo dojrzałym zespołem w tym sezonie są. W trzeciej kolejce Ligi Centralnej Kobiet doszło do meczu beniaminków i zespołów znających się z turnieju mistrzyń. Przy okazji niejako do rewanżu za ów turniej właśnie, który zdecydowanie wygrały zawodniczki Startu. Mecze o awans to jednak jedno, a liga to już zupełnie coś innego. Sambor się wzmocnił, potrenował i posparingował z mocnymi rywalkami, więc z pewnością nie są już tym samym zespołem, który rywalizował w maju. Dodatkowo, biorąc pod uwagę już obecną kampanię, Sambor zagrał mecz z Radomiem i choć zagrał nieźle, to radomianki zrobiły swoje i spokojnie wygrały mecz. Potem był tydzień pauzy, umożliwiający odpoczynek, analizę spotkania i solidnego potrenowania do walki ze Startem. Pietrowiczanki natomiast zaczęły sezon dopiero w drugiej rundzie, więc mogły poobserwować ligę i być może wyciągnąć wnioski. W debiucie u siebie zagrały niezłe spotkanie ze Szczecinem, ale to było już tydzień temu. Przyszedł czas na wyjazd do Tczewa. Start przyjechał do Tczewa z nieobecnymi Martyną Połednik i Magdaleną Reichel, za to Zuzanną Mikosz, która w pierwszym meczu pokazała, że w lidze najprawdopodobniej będziemy się zachwycać jej grą oraz dwoma bramkarkami robiącymi tydzień temu doskonałą pracę ze Szczecinem, Martyną Borkowską oraz Sandrą Jokel.
Mecz od początku przebiegał pod dyktando gospodyń. I w zasadzie tylko raz, gdzieś na początku pierwszej połowy Petrowice miały szansę, żeby grać jak równy z równym z ekipą z Tczewa. Potem był jeszcze jeden fragment, kiedy przyjezdne postraszyły Sambor, ale to było zmniejszenie różnicy z 10 do 6 trafień, więc już Państwu pozostawiam ocenę, czy było realne zagrożenie. Po stronie Tczewa doskonale zagrały wszystkie zawodniczki, każda dołożyła coś od siebie. Dobrze widzieć zdrową Kamilę Grzesistą i Kornelię Kłosowską. W starcie na wielkie brawa zasługuje Zuzanna Mikosz, Alicja Skotnicka i odkrycie drugiej połowy Jagoda Tobolewska. Wynik 36-24 dla Tczewa po końcowym gwizdku i wielka radość przy ulicy Królowej Marysieńki. W niedzielne popołudnie do Szczecina stawiły się zawodniczki Iceberg Dziewiątki Legnicy, żeby powiedzieć sprawdzam nowej konstrukcji SPR Pogoni Szczecin, za którą odpowiedzialny jest trener Oskar Serpina. Pierwsza kolejka i Pogoni, i Legnicy skrzyżowała zespoły z mocnym Poznaniem, więc już mniej więcej wiedzieliśmy, jak wygląda ich forma na tle topki ligi. Szczecin dodatkowo zagrał ze Startem i wygrał, więc relację z dolną częścią tabeli też już nieco poznaliśmy. Przyszedł czas na pojedynek zespołów prezentujących, jak się spodziewałem, porównywalny poziom. Pierwsze 30 minut nie zawiodło, jeśli chodzi o poziom sportowy, bo jedne i drugie grały ciekawe dla oka szczypiorniak. Zawiodły nieco, jeśli chodzi o emocje, ponieważ Legnica dość szybko obiegła prowadzenie i bardzo rozsądnie prowadząc mecz nie zamierzała go oddać. Szczecinianki starały się i próbowały, ale do końca połowy przegrywały różnicą 5 bramek, pomimo obecności w składzie, chciałoby się wreszcie rzec nareszcie, Magdaleny Chrapusty oraz niezłych interwencji Katarzyny Zimny. Druga połowa zaczęła się dość spokojnie, a Iceberg Dziewiątka rozważnie prowadzona na boisku przez Nikolę Wojciechowską, Kingę Bogacką i Nikolę Jurek coś tam rzuciła, czasem coś straciła, ale ostatecznie utrzymywała przewagę. Wraz z upływem czasu jednak Pogoń zaczęła przyspieszać i wracać do meczu. Rozgrzała się Magda Chrapusta i z każdą minutą wydawało się czuć się na boisku coraz pewniej. Efekt? Zmniejszenie przewagi do 3 trafień i tylko nieskuteczne akcje z prawego skrzydła i 3 nietrafione karne powstrzymywały Pogoń przed zbliżeniem się na remis. Fantastyczny mecz zagrała Wiktoria Gierasimow. Jak zwykle bardzo twarde i waleczne Oliwia Piotrowska i Nikola Wronkowska zdowodzone przez panią kapitan. Na nieszczęście dla Gryffindoru po drugiej stronie koncert zagrała Nikola Wojciechowska oraz zdobywczyni nagrody MVP Karolina Milczarczyk. Sukcesu jednak z pewnością by nie było, gdyby nie Nikola Falińska, która momentami czarowała w bramce. Ostateczny wynik 23-19 na korzyść Legniczanek.
Poznanianki w tym sezonie są niepokonane, a grały przecież wcale nie z byle kim. W pierwszym meczu rozniosły Szczecinianki, które dopiero budują zespół niemalże od nowa, ale pokaz siły został zaprezentowany. Drugi mecz to też przecież niełatwa rywalizacja. Ekipa z Wielkopolski pojechała na południowy zachód zmierzyć się z Iceberg Dziewiątką Legnica i choć mecz do pewnego czasu był w miarę wyrównany, to odjazd Poznania w ostatnim kwadransie zdecydował o pełnej puli dla gościn. Kielczanki też do ubiegłego tygodnia z samymi sukcesami. Najpierw pokonany Olkusz, a później ekipa z Warszawy. Oba mecze wygrane przekonująco, choć ta ostatnia wygrana ze smakiem słodko-gorzkim, bo kontuzji nabawiła się Gabriela Tomczyk. Pojawiło się pytanie, czy grające bez swojej liderki Koroneczki będą w stanie stawić czoła rozpędzonym poznaniankom.
Spotkanie pokazało, że nie jest łatwo uzupełnić braki takiej gwiazdy jak Gabriela Tomczyk. Poznań od początku zdominował spotkanie i do przerwy było już 17-11. Szalała Aleksandra Zaleśny i wraz z koleżankami nie pozostawiała złudzeń odnośnie tego, kto jest mocniejszy. Druga połowa zakończyła się wynikiem 19-15, a cały mecz 36-26, zatem zwycięstwo Poznania nie było zagrożone ani przez chwilę. Żeby było jednak jasne, Kielczanki to dalej bardzo mocny zespół, który potrzebował chwili, żeby odnaleźć się w nowej dla nich rzeczywistości ligowej. Koroneczki to charakterne dziewczyny i jeśli tylko przyzwyczają się do tego, że trzeba grać inaczej, będą dla wszystkich bardzo groźne. Konieczność przemodelowania grania wydaje się oczywista, ale dla takiego eksperta jak trener Żaba Żabiński z pewnością nie niemożliwa. Wiele osób zastanawiało się przed sezonem, jak będą wyglądały i o co będą biły się Żory w kampanii 2025-2026. Zmiany kadrowe, dużo odejść i jakościowe transfery wskazywały na cel taki sam jak w poprzednich sezonach – awans do Superligi. Pierwsze mecze MTS-u mogły być jednak dla fanów z Miasta Ognia niewielkim znakiem zapytania, bo choć spotkania z Płockiem i Warszawiankami zostały wygrane znacznie, to gra w ataku pozostawiała pole do poprawy, a i przeciwniczki, choć stawiały się dzielnie, z pewnością nie wycisnęły z Żorzanek ostatnich potów. Olkuszanki cierpią na problemy kadrowe i żeby tego było mało, nie mogą korzystać z efektu zaskoczenia, który z pewnością był jokerem w ich talii w zeszłym sezonie. Co zatem przyniósł mecz z Żorami? Ano, mecz z Żorami przyniósł to, czego się, podejrzewam, spodziewało większość kibiców. MTS koryguje swój kurs na Superligę po każdym meczu, co skutkuje coraz sprawniejszym działaniem maszyny, która jak lokomotywa rozpędza się i nikt nie wie, jaki będzie efekt po uzyskaniu najwyższej prędkości. Olkusz spotka się z tym pociągiem w momencie, w którym ten jeszcze nabiera prędkości, a i tak został pozbawiony złudzeń. Pomimo tego, że dziewczyny dwoiły się i troiły, na przerwę schodziły z pięciobramkową stratą. Dopóki starczyło sił do powstrzymywania giganta, wszystko szło jako tako. Później jednak maszyna ruszyła już pełną parą i zmiotła rywalki z planszy. Fantastyczny mecz Natalii Gardian, kolejny świetny Karoliny Kanickiej, trafienia z drugiej linii Marysi Mazurkiewicz i odblokowane konto bramkowe Oli Sójki pokazują, że kolejne elementy systemu wskakują na swoje miejsce. Pytania są dwa. Jak szybko będzie finalnie poruszać się pociąg z napisem MTS Żory i czy już w przyszłym tygodniu Poznań nie zaciągnie całą wstecz? I drugie. Ile w Lidze Centralnej Kobiet w jej obecnym kształcie jest w stanie uwalczyć Olkusz?